Do I look French? Like a French girl? Nieważne, zaraz zmyję usta, ale tak. Dzisiaj, hej, pakujemy się do Paryża. Tam mam torbę, mam spakować się na siedem dni do niej. Zrobiłam sobie paznokcie. Jeden mi zszedł, się złamał, więc będziemy go poprawiać. French, bo jadę do Francji. Usiadłam, bo chciałam się pomalować. Uznałam, a przetestuję sobie pomadkę. To jest Maybelline Superstay dwadzieścia Pionier, płynna. Zaraz się zmyję. Test. Mm, trochę zostaje. Jest aktualnie wtorek, wylatuję w piątek. <laughs> Z daleka nie widać. Zmycie tej pomadki to było a lot. Musiałam olejem kokosowym, później płynem micelarnym. Więc dobra pomadka. Ja idę teraz robić sok i zabieramy się za pakowanie. Yeah. I za mojego paznokcia. Dzisiaj będzie ogromny soczek, bo muszę zużyć, zanim wyjadę, cukinię, ogórek, marchewkę, takiego ogromnego buraka, seler naciowy, jabłko, pomarańcza, imbir. Seler sobie lubię pić osobno. Jak mam mało, to dorabiam do soku, ale jak wychodzi mi tak więcej, szklanka, to piję sobie osobno. I polecam kłaść owoce do słońca, niedojrzałe banany albo grejpfruty. Mogę się podzielić, że wczoraj przyszedł nowy blender do robienia masła orzechowego. Dostałam mnóstwo tych pojemników, większych, mniejszych na smoothie, właśnie do blendowania takich malutkich rzeczy. Ponieważ mój blender sławny e, wygląda tak. Zrobiłam coś mega głupiego. Powiedziałam na Instagramie, że nie powiem, co się wydarzyło, bo to było tak głupie, że jest mi wstyd. I nie, nie zmywarka, nie wrzątek, coś jeszcze głupszego. Um, było mi przykro na Instagramie, się tym podzieliłam. Marka Russell Hobbs do mnie napisała, że mi mogą wysłać blender. To jest właśnie taki idealny rozdrabniacz, jakiego potrzebowałam. To jest on i do tego właśnie jest mnóstwo tych takich kielichów i jeszcze takie do zamykania, żeby zabrać ze sobą. To jest najważniejsze. Jeżeli ktoś nie obserwuje, to wie, że ja w tym dosłownie wszystko robię. Pesto, różne sosy, można blendować tofu, humusy, taki must have w kuchni. Oh my god. Będę tęskniła za soczkami we Francji, to na pewno. Tam będę przez tydzień jadła croissant na śniadanie, na pewno, na sto procent. Będę vlogowała. A jak wrócę, to usiądę i nagram, jak zorganizować podróż całą. Samoloty, hotele, testy covidowe, dojazdy z lotniska, metro, muzea, atrakcje, restauracje i tak dalej, bo jest tego dużo. Lecę z moją siostrą. My nie podróżujemy jakoś mega na bogato, tak z głową, nie? Ja chcę w te wakacje dużo podróżować, ale też nie stracić wszystkich pieniędzy. Jakby nie było covida, to ja bym, mnie już tu dawno by nie było i na stopa bym pojechała w ogóle Uh, daleko. I tak, mogłam zabrać do Francji walizkę. Myślałam o takiej opcji. Trzeba dopłacić, ale to nie jest jakoś do przeżycia. Do plecaka to może być ciężko się spakować, a walizka, no to jednak już jest za dużo, to już jest takie bardzo wygodne. Ja wolę iść tam do jakiejś wypasionej restauracji w sumie, niż płacić za bagaż. Sprawdzałam pogodę i aktualnie tam jest trzydzieści stopni, ale jak my przylecimy, to ma padać, ma być tak dwadzieścia sześć stopni, poprzymierzamy dużo ciuchów. Chcę przygotować sobie takie całe outfity na siedem dni, muszę mądrze się spakować. Ja trochę się już uczyłam francuskiego. Au revoir, to jest do widzenia. Bonjour, bonsoir, je ne sais pas, to jest nie wiem. Bonne nuit. Chwila, ja tu mam cały zeszycik. Salut, à bientôt, do zobaczenia niedługo. À plus tard, do zobaczenia później. À demain, do jutra. Salut, ça va, hej, jak tam? I tak dalej, i tak dalej. Trochę się uczyłam. Excusez-moi, combien ça coûte? Ile to kosztuje? Où est le metro? Where is the metro? Comment tu t'appelles? I tak dalej. No, no, no. Mi francuski w ogóle bardzo się podobał. Kiedyś uczyłam się, więc sama. Mnie tak zawsze ciągnęło do tej Francji. Powtarzałam, że chcę mieszkać w Monte Carlo, jak będę dorosła. Tam to miasto, to jest po prostu miasto bogatych ludzi. Tyle. Ja jestem zakochana w Paryżu i zawsze tak o nim mówię, że Boże, to miasto jest takie przepiękne, niesamowite. Nie da się powiedzieć, że lubi się jakiegoś miasta, jak się w nim nie było. Teraz się obudziłam w wakacje i miałam, tak uwielbiam to miasto, Francję, Paryż, ani tam nie byłam i tylko napisałam do siostry, ej, jedziesz ze mną do Paryża? A ona, no okej. I od razu znalazłam lot. Taka jest historia tego, tej, tej wycieczki, tego wyjazdu. I najpierw myślałyśmy, żeby polecieć tak na cztery pięć dni, a później te samoloty jakoś było tak tanie, jak się te terminy wybierze i miałam takie, a dobra, siedem dni. To jest dużo, ale super. Najpierw zapakuję kosmetyczkę. Wiem, mam dziesięć lat, bo kupiłam ją dosyć niedawno. Najważniejsze jest, żeby sobie sprawdzić, ile można zabrać. Opakowania do stu mililitrów. Nie może przekraczać tego litr, trzeba mieć w osobnej... Ale kosmetyki. Pójdzie łatwo. I patyczki, ponieważ ja nie umiem malować tuszem do rzęs. Najpierw spakujmy kolorowe kosmetyki. Zastanawiam się, jaki filtr wziąć, bo mam dwa. Jeden ma kolor, a drugi... Nałożyłam kiedyś na niego podkład. Trochę mi się rolował. Wezmę tylko ten. Jest też mniejszy. Biorę ten podkład i lifehack. O. Skinny. Korektor. Gąbeczka. Nie myję jej, umyję ją tam. Wezmę tusz, odżywka pod tusz, kredka do czesania brwi, kredka do brwi. Ostatnio jak byłam, to sobie przełożyłam ten żel do włosów. Te pojemniki właśnie są takie specjalne do samolotu. U.
Ta jest zbyt różowa. Te szminki pachną jak plastelina. Wezmę tą, najwyżej będę żałować. Ja jestem tak niezdecydowana. Uważam, że to jest też taka moja, jakbym miała powiedzieć, jaką mam wadę. Dla mnie to jest wada. Mi się strasznie zmienia humor i nastrój. Także w jednym momencie mogę być smutna, trzy sekundy później wybucham ze szczęścia i się śmieję. Choć źle się czuję, a nagle mega dobrze i mam takie, to nie jest nic hormonalnego. Może też ktoś tak ma. Ciekawe to jest. Ciekawe, ciekawe. Niektóre pomadki są takie, że wyglądam w nich, jakbym była brudna. Tak właśnie wygląda u mnie pakowanie. Wezmę jeszcze taką szminkę z Wibo, bo ją sobie lubię dawać na policzki. Pędzelków, tylko taki, bo on jest i do bronzera, i do różu, i do rozświetlacza. I muszę zabrać puder sypki. Czy ja mogę go przesypać do woreczka takiego strunowego? Puder. Jeżeli nie będzie mnie w Paryżu, to to, to będzie przez to. Ostatnio nie wzięłam pudru i żałowałam, so jakoś trzeba to spakować. Trzeba pamiętać, gumki do włosów, biorę dwie, gdyby się coś zgubiło. Kosmetyczka gotowa, wszystko. Przekładam sobie mój ogromny krem nawilżający. Do zmywania makijażu biorę olejek kokosowy, tusz do rzęs łatwo olejkiem. Nie biorę płynu micelarnego. Do tego z serum z mojej pielęgnacji wezmę tylko kwas salicylowy, bo on jest super, jak jest upał i wychodzą takie grudki. Mi one wychodzą nadal na czole. Sobie to nakładam na noc, na to krem nawilżający i rano się budzę i one znikają. I z płynów szampon, płyn do mycia i tyle. Okej. Dobra, to przechodzimy do ubrań. Z butów na pewno wezmę sobie te New Balance'y, bo one są wygodne. Wzięłam i je umyłam, bo po festiwalu były dosłownie czarne. I biorę konwersy, bo one są najmniejsze. I chcę poprzymierzać parę sukienek. Trochę minęło i nie wiem, czy mi pasują, jak wyglądają. Mam taką sukienkę, ja ją miałam w ogóle na moim półmetku. I wydaje mi się, że jest taka idealna na Paryż, jest taka dłuższa. Brałam sobie do niej konwersy, ma fajne plecy. Myślę, że ją zabiorę, jest taka bardziej fancy, ale jak pójdziemy zwiedzać muzea albo Eiffel Tower, it would be nice. To jest w ogóle sukienka mojej mamy. Jak miała dwadzieścia lat, to w niej chodziła. Zwykła, granatowa. Yeah. Daje trochę taki Paris vibe i ją też biorę. I chyba to było na tyle z sukienek. Na pewno biorę sam ten top do tych shortów jeansowych. I znalazłam też taką spódniczkę. Nie do tego topu, bo too much. Top prześwituje, będę musiała jakiś stanik do tego dobrać. Na pewno wezmę tą taką moją mini czarną tą. To z tym nie.
Muszę tam zabrać takie ciuchy, żeby nie wyglądało, że jestem turystką, ponieważ ja chcę mieć jakby whole experience, tak na tydzień być French girl, dlatego na przykład uczyłam się francuskiego e, przez tak trzy dni z rzędu, żeby tak w stu procentach poczuć ten klimat. Chcę zabrać te spodnie, które dostałam od mojej siostry na urodziny, tylko że one mają lekko przydługie nogawki, więc bym musiała je zanieść jutro do krawcowej, ona mi je szybko skróci. Ten top jest dziwny, bo tak dziwnie odstaje, jest za duży. Ja lecę dalej przekopywać moją szafę. Jak zbiorę wszystko do kupy, to pokażę, bo teraz jestem na etapie, że przymierzam wszystko i nie wiem, gdzie jestem. <laughs> I znalazłam jeszcze taką sukienkę. I się zastanawiam, bo trochę tak prześwituje. Stoimy na tym. Zajęło mi to sporo. Idę zjeść obiad, kolację i spróbujemy zmieścić to wszystko tam. <laughs> Zrobiłam sobie brukselkę i szpinak i to jest coś, czego nie pokazuję na Instagramie, jak gotuję. Testowałam przepis na kotlety z tofu i ciecierzycy. Jak nie nagrywam tygodni jedzenia albo vloga, w którym chcę pokazać jakiś fajny przepis, to wtedy testuję właśnie i eksperymentuję. Nie wyszło. Tak wygląda mój obiadek. Na górę rukola, jeszcze pomidorki. <laughs> Robimy taste test. Brukselkę zrobiłam z tahini, sól, pieprz, oregano. Mm. I testujemy tofu. O! Smakuje jak przypieczony hummus. Dam pół kostki tofu i malutko ciecierzycy. Wiem, dlaczego nie wyszło. Wszystko było za suche i dam trochę przecieru pomidorowego. A to jest woda, więc się nie skleiło. Siemię lniane mogłam dodać. Jest tak pięknie. Teraz jest mój czas, będę czytała książkę. Bo właśnie teraz wieczorem na balkonie jest tak fajnie, że jest takie słońce niezbyt intensywne. Staram się czytać pół godziny właśnie, a później dopakuję się. Na razie jest za fajnie. Szkoda mi tej pogody. Jest dwudziesta druga i nagrywałam Q and A na Instagramie. Tak wyszło. Pakowanie. Biorę jedne dżinsy, jedne biorę materiałowe czarne. Coś czuję, że będzie ciężko. Biorę spódniczkę, tą fioletową sukienkę i granatową. Tej takiej krótkiej granatowej nie biorę. Ej, okej, nie jest najgorzej. Jakby... Wezmę też taki bardziej crazy top. Czemu nie? On jest taki wakacyjny, nie zajmuje dużo. Jak będzie padać ten top i do tego jeansowe spodnie. Zajęłam dopiero połowę torby, jakby tu jest jeszcze dużo miejsca. Kosmetyczkę dam tutaj. Bluzę do ręki, kurtkę na siebie. Myślę, że bez problemu do tej torby wszystko zmieszczę. Jeżeli będę się dopakowywać, to dogram się, a jeżeli nie, to to jest tyle. Tu mam spakowaną całą bieliznę. Dziękuję za oglądanie. To było moje pakowanie i mój dzień. Dogram jeszcze coś. Miłego dnia albo dobranoc. Ja jestem zmęczona. Idę się wykąpać.
Jest gorąco, jest trzydzieści stopni. Byłam w sklepie po rzeczy i do kantoru wymienić kasę. Uznałam, że a, jest tak ciepło, nie pojadę autobusem. I najgorsze jest to, że nie chciałam się przez las szukać trasy, więc jadę główną drogą, szybką. Chciałam kupić kamerę do vlogowania, Canona G siedem X, ale nie było, tylko na zamówienie, so... To była trasa piętnaście kilometrów, jest dwadzieścia dziewięć stopni, uspokoję i będziemy się pakować dalej. Ja się wykąpałam i będę robiła sobie jeszcze smoothie. To mojego arbuza, a tutaj mrożony szpinak, banan i truskawki, mleko kokosowe, bo muszę zużyć, zanim wyjadę. Jest taka piękna pogoda. Te pojemniki z tego blendera są super. Ile to ma? siedemset. Chyba to jest najlepsze połączenie. Szpinak, truskawka, banan i mleko kokosowe. Przepyszne. <laughs> I nie przejechałam sobie tego tak, o, przejadę się na rowerze, tylko musiałam po prostu jechać kantor, sklepy. Jakbym jechała busem, to bym musiała po mieście dużo latać i to by mi bardzo dużo zajęło, więc uznałam, że jak pojadę na rowerze, to szybciej wszystko załatwię. Właśnie chciałam kupić ten aparat, ale nie było. Mini haul. Kupiłam jeszcze dwa opakowania. Przydadzą się mokre chusteczki i powerbanka. Po prostu zapytałam się tego pana, czy mi jakiegoś poleci, no bo on się powinien na tym znać. I powiedział, że ten. Zaraz go podłączę. Chyba się ładuje. W ogóle w moim pokoju jest tak gorąco, bo mieszkam na piętrze. Zmęczyłam się, ale myślę, że już jestem gotowa. Tak kompletnie. Przelałam sobie szampon, żel. Wszystko spakowałam. Dosyć dużo zajmuje ten sweter. Tutaj tylko rano będę musiała dać kosmetyczkę. Na górę dam tą torebkę i powinno się zamknąć. To będę miała przy sobie. Tu jest mój outfit na jutro, buty i plecak. Moja siostra nie ma przy sobie żadnego, więc przyjedzie z taką torbą materiałową i tam wszystkie rzeczy. Współczuję jej, tak szczerze, bo ja bym się nie spakowała do takiego plecaka, bo jednak moja torba jest trochę większa. Wydrukowałam wszystkie bilety. To było na tyle teraz. Spakowałam się, udało mi się. Kiedy dodaję ten film, jestem w Paryżu, sobota i ma wyjść odcinek, ale go nie będzie, ponieważ nie chciałam na siłę nagrywać na szybko rzeczy. Następny filmik to pewnie będzie vlog już z Paryża, z lekkim opóźnieniem. We wtorek. Dam znać na Instagramie. Więc dziękuję za oglądanie. Pa, pa.